Teraz musimy dodać ten kickdown cały. Ja ci powiem, wczoraj jechałem samochodem taty i on działa w, tylko w trybie sport. No bo normalnie jak dawałem kickdown, to nic się takiego nie działo w tych innych trybach. I, i moim zdaniem to jest jakoś tak, że w A P I tego obiektu przychodzi taka zmienna. I jak głęboko nacisnąłeś pedał gazu, to będzie jakiś threshold. No jakoś tak. Albo w ogóle to ja bym to opakował taką klasę, threshold, taką malutką klasę, o tutaj gdzieś tam na chwilę napi- napiszę threshold i w środku miał tego dubla. Co sądzisz? Taki value object to się nazywało. Widziałem na, na, na konferencji.
O, słyszałem o tych udziwnieniach, ale po co to? Po co tyle klas tworzyć? No na co to jest? Co to wnosi nowego?
No, no, to jest język klasowy, no jak ci się nie podoba, to mogłeś wybrać inny paradygmat, nie?
Przesiałeś piach? Już taki pop wizjonerów, powiem ci, to cztery pokolenia wizjonerów przeżyłem.
Dobra, to ja to później.
No i od razu lepiej, czyściej, mniej plików.
No dobra, starszy. Ja to później i tak chyba y, w nadgodzinach zmienię, ale na razie zostawmy. Dobra, to, to i to chociaż może
Masz szczęście, że code review nie robimy, bo ja bym to wyłapał.
może z tym się chociaż zgodzisz, no to będą trzy ify.
No oczywiście.
Dwa. W sporcie, tak jak mówiłem, wczoraj widziałem, że to jest tylko sport. If threshold większy od pół, to będzie coś. Else if threshold, ups, a nawiasy, większy od zero przecinek siedem, to rób coś, czyli tak. Ta logika zwykła taka jest tutaj.
To się zgadza. Jeżeli, jeżeli wciśniesz agresywnie pedał gazu w trybie sport, to jest redukcja, a jak jeszcze głębiej go wciśniesz, to nawet dwa biegi można nam zrzucić.
Czyli
To się dzieje tylko w trybie sport, tak?
o tak.
A w trybie komfort zrzuca tylko jeden bieg. A w trybie eco w ogóle to nie działa.
A, w ko. Dobra, czyli nacisnąłem mocno, to muszę zrobić redukcję.
Tak, ale jak bardzo mocno, czyli zero przecinek siedem, to podwójną redukcję.
Czekaj, czyli kopiuję to.
A, widzę, że już się nauczyłeś patternów firmowych.
I teraz to. I to dwa razy.
Metoda copy pasty. Copy i pasta to jak twój wujek i stryjek.
Ja bym ciągle te utilsy wprowadził. Metoda utils przekazywana, mm, przekazywana przez parametr gearbox i tam ile redukujesz, no ale rozumiem, że
I co, jeszcze Springiem byś to wstrzyknął pewnie. Ajdź.
no dobra, chyba. Aha, jeszcze komfort, tak? Hmm. Tutaj jest komfort, to, to zrobimy tak. If threshold mniejszy niż pół, to rób to, co robiłeś. To jest to.
Oto. A w przeciwnym wypadku to jest kickdown, dobrze mówię, Staszek?
No tak, tak, zgadza się.
I to, tak?
Redukcja.
Jeszcze zrobię formatowanie, żeby się lepiej czytało kod. O. Skrótem klawiszowym w IntelliJ'u widziałeś?
E, powiem ci coś śmiesznego i tutaj moglibyśmy user story napisać.
No.
Jedziesz sobie za ciężarówką, elegancko, widzisz miejsce do wyprzedzania, wciskasz głęboko gaz i wzbudza ci się silnik i wyprzedzasz.
Widać, że nie rozumiesz idei i, i user story, bo to powinno być napisane tak. Jako kierowca, żeby wyprzedzić, to kickdown, czy jakoś tak. Struktura twojego user story jest bezsensowna. Przepraszam, ale ode mnie też się możesz czegoś nauczyć.